Suddenly piece yourself back together now. What's your vision?
Witam Was serdecznie, z tej strony Harden, a to jest kolejny odcinek serii Żółta Koperta. Dzisiaj tylko jedna koperta, ale za to dość pokaźna. W tej kopercie spokojnie zmieściłoby się z 20-30 innych kopert. A co tutaj jest? Jak można, może jest to widziane na filmie, quadrocopter. Tak, kupiłem sobie quadrocopter, pozwoliłem otworzyć tą kopertę. Przyszedł on do nas w takiej foliówce, zabezpieczony przez Chińczyka taką cienką gąbką. Dobra, ale jaki to jest quadrocopter? Jest to quadrocopter zabawkowy. Kosztował on na, bodajże chyba z Banggooda go mam. Kosztował on około 120 zł. No dużo mało jak na zabawkę, ale sekundę. Ale postanowiłem sobie taki quadrocopter sprawić. Jest to quadrocopter jjrc h31, wodoodporny, oczywiście na 2,4 GHz. Kolor biało-czerwony, był jeszcze do wyboru zielony, ale jakoś ten biało-czerwony bardziej do mnie przemawiał. Tak jest, dzisiaj będzie taki unboxing. Po co kupiłem ten quadrocopter? Chcę z niego zrobić taką domową wersję quadrocoptera na FPV. Tak, będzie to quadrocopter wyposażony w kamerę i będę latał za pomocą gogli po domu, po podwórku. Taka zabawka. Taka zabawka troszkę do nauki FPV, troszkę do zabawy w zimowe wieczory, troszkę nauki, bo też będę może przyszłościowo chcę ten quadrocopter zmienić na jakąś taką ramę wydrukowaną na drukarce 3D. Coś takiego, takie mam pomysły, ale tak czy owak będziemy się tuningiem tego quadrocoptera zajmowali na live'ach. Czy to będzie jeszcze w listopadzie? Zobaczymy. Jeszcze nie przyszła do mnie taka mikrokamerka FPV z nadajnikiem na 5,8 GHz. Jak tylko przyjdzie, zapewne weźmiemy się za jakiś tuning tego modelu. Ok, co mamy w środku? Myślę, że ci, co się interesują zabawkami, quadrocopterami, dobrze znają ten model. Dużo było recenzji. Ludzie nawet obcinali śmigła, zatapiali go i on dalej latał. Czyli taki, można powiedzieć, teoretycznie jest to quadrocopter do zadań specjalnych. Dobra, otwórzmy to pudełko. Dobra, i co mamy w środku? W środku jest oczywiście instrukcja. Instrukcja, patrzę się po chińsku. Tak, instrukcja jest po chińsku.
Na pewno mi się przyda. No i mamy nasz model. Wygląda w ten sposób. Nie jest on zbyt duży. Tak on się prezentuje. Powiem szczerze, wykonanie jak na chińskie warunki nie najgorsze. I wziąłem z jednym akumulatorkiem ten quadrocopter, ponieważ zastanawiam się, czy nie przerobić go potem pod zwykłe ogniwa laptopowe. Czy mi się uda, zobaczymy. Miejsca, w sumie prawie jest miejsce, żeby jedno ogniwo założyć. Celowałem w ten quadrocopter, ponieważ zasilany on jest napięciem znamienowym 3,7 V. Więc takie jedno ogniwo, jedno takie właśnie ogniwo laptopowe. Zobaczymy, czy da jakoś radę to ogniwo podpiąć. Czy będzie trzeba po prostu zakupić więcej takich akumulatorków. To akurat akumulatorek jest 40 mA. No, ale myślę, że miejsce spokojnie, tu troszkę więcej miejsca, troszkę jeszcze trzeba by to nadpiłować. Dodrukuje się obudowę na ogniwo. Pierw sprawdzimy, czy w ogóle będzie latał. Pierwszy test będzie zrobimy taki, że podepnę ogniwo na taśmę klejącą i zobaczymy, czy będzie działać. No, ale jest ogniwo, tu się chowa, wszystko się ładnie zamyka, przecież on jest wodoodporny, tak? Jakoś sobie nie wyobrażam, że on wodoodporny, w ogóle to jest takie... No ale okej, no dobra, załóżmy, że... No ludzie testowali to na YouTubach, więc coś w tym musi być. Ponoć tu jest jakaś dioda. Ja mam zamiar w to miejsce władować właśnie kamerę FPV. To miejsce mam zamiar władować kamerę FPV. Żeby troszeczkę tu nadpiłować, tu będzie gdzieś, tu gdzieś będzie antenka FPV. No, czyli mamy sam model, ale powiem Wam wyglądowo zarąbisty. Ok, dobra, odłóżmy to sobie na bok. Radio. Czyli że to lekki plastik i tak dalej. Ale mamy nasz smycz, mamy tu jakieś regulatory. Nie wiem, do czego to służy, może potem w instrukcji się znajdzie. Przełączniki jakieś, trimmery, jakiś wyświetlacz jest. Śrubki brak na 4 paluchy. No dobra, no. W sumie model jak, a radio jak radio. Na pewno będę chciał dorobić tu swoją własną antenkę. To na pewno mam taką gdzieś przejściówkę. Tutaj będzie taka wkręcana antenka na radio, to na pewno zrobimy. W tym momencie też przetestujemy zasięg tego. Tego mówię, no sporo, mam nadzieję, że sporo jakichś filmików o tym quadrocopterze będzie. A, czemu go kupiłem też, a propos jeszcze. Bo uszkodził mi się ten mój Woodwalls V353. On mi się uszkodził. Mam gdzieś elektronikę, może kiedyś coś z tej elektroniki zrobię, ale sam model mi się po prostu uszkodził w trakcie takich eksperymentalnych lotów, takich, nazwijmy to loty eksperymentalne. No po prostu nie patrzyłem na model, latałem sobie tako i no, nieszczęście się zdarzyło. No, ale to a propos, no to właśnie taką zabaweczkę sobie. Ok, model to radio. Mamy tak, mamy osłonki do śmigieł i nogi. Osłonki do śmigieł i nogi. No i to, no i git, ok. Mamy 4 zapasowe śmigła, śrubokręt, zapasowe śrubki, ładowarkę w formie takiego USB-ka. Tu się wpina baterię i tam, ok. Wyjście na kamerę. Myślałem, że to jest wyjście na ładowarkę do baterii, ale nie, to jest wyjście na kamerę, to super. Podepniemy sobie w to miejsce na pewno baterię, naszą kamerę, bo też jest za 3,7 V, kamera, którą zamówimy w PV. No i mamy super zarąbiste okulary. No tak, pamiętajcie, bezpieczeństwo ponad wszystko. Mamy super zarąbiste okulary. Nawet nam nie pasują. No nieźle. Nieźle, nawet nam nie pasują. Będę miał okulary do samochodu. Ha, się żona ucieszy. Normalnie okulary do samochodu mam za 120 zł. <laughs> No. No i tyle. No i tyle, co mamy w tej pacówce. Nie będziemy próbowali teraz, próbnych lotów nie będzie. I tak dalej, i tak dalej. Zapasowe te. Za bardzo tanie są części zapasowe do tego quadrocoptera. Można nawet już teraz zamówię dodatkowe śmigła na AliExpressie, żeby już do mnie szły, aby mieć zapas. Bo mam naprawdę, mam zamiar tym modelem troszeczkę czasu spędzić te wieczorne, zimowe wieczory, tak, zimowe wieczory spędzić z tym quadrocopterem na live'ach. Planuję też jakoś takie troszeczkę usystematyzować te moje live'y. Mam nadzieję, że mi się uda mój pomysł wdrożyć, ale o tym Wam też powiem później, ponieważ chcę na swoich live'ach tworzyć roboty. Tworzyć roboty z modeli gotowych na właśnie portalu Thingiverse. Thingiverse, mam nadzieję, że dobrze przeczytałem. Tak, żeby pokazywać te projekty i myślę, że to jest fajna rzecz, którą mogę po prostu pójść mój kanał i moje streamy, a nie tylko takie ostatnio bardzo luźne odcinki w formie jakiejś tam, nie wiem, lutowania Arduino czy coś takiego i takie tak bla, bla, bla. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zachęcam Was do napisania komentarza. Do następnego razu. Trzymajcie się. Cześć!